W dzisiejszym materiale turniej kickboxingu, gala trzydziestolecia samorządu gminy Drawsko, szósty turniej wsi gminy Drawsko, turniej karciany Baśka Kop, impreza rekreacyjno-sportowa Ryby, grzyby, las wokół nas.
Od mocnego uderzenia, można powiedzieć, zaczynamy Dni Gminy Drawsko, to znaczy od turnieju, pierwszego turnieju kickboxingu. Sekcja kickboxingu w Drawsku funkcjonuje już przez dwa lata, a dzisiaj mamy okazję zobaczyć efekty w postaci właśnie tego wydarzenia. Bardzo cieszę się, że tylu zawodników z różnych stron zjechało dzisiaj do Drawska i życzę wszystkim udanej zabawy.
Witam wszystkich. Jak tu podziwiacie zawody kickboxingu, pierwsze, pierwsze u nas w regionie. Polecam wszystkim. My ćwiczymy całą rodziną, ja dwóch synów. Staramy się robić to jak najlepiej. Pan wójt zorganizował, udostępnia nam salę. Jest bardzo fajnie, polecam wszystkim. Trzeba się ruszać, pomimo tej pandemii trzeba walczyć. Pamiętajcie, walczymy w domu, walczymy tutaj, walczymy wszędzie.
dwudziestego piątego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Świetlica Wiejska w Pęckowie, gala z okazji trzydziestolecia samorządu gminy Drawsko. Z uwagi na pandemię nie mogliśmy w ubiegłym roku świętować, a trzydzieści lat samorządu to naprawdę mega wynik, mega osiągnięcie. Samorządność, samorządność w Polsce to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, to totalna decentralizacja, pokazanie nam tutaj, w tych małych miejscowościach, że możemy mieć wpływ, że możemy działać, że możemy funkcjonować. I to chcieliśmy dziś uczcić, chcieliśmy pokłonić się wszystkim tym, którzy w samorządzie przez trzydzieści lat czynili to wszystko, co dzisiaj prezentuje wizerunek gminy Drawsko.
Jest to już trzeci turniej samorządowy organizowany na terenie gminy Drawsko. I pierwsze, co chciałbym zrobić, to podziękować szczególnie organizatorom yy, gminy Drawsko, pani Ani, pani Heniowi, panu Heniowi, jak również wójtowi tej gminy, którzy zawsze ciepło przyjmują wszystkich uczestnik, uczestników tej imprezy. Myślę, że ona wpisała się już na stałe w Drawsku i przez kolejne lata będziemy kontynuować to właśnie tutaj, w tej gminie, bo to jest gmina przyjazna dla sportu i rekreacji.
Jesteśmy dzisiaj na Drawskim Amfiteatrze, gdzie odbywa się szósty już z kolei turniej wsi gminy Drawsko. Osiem sołectw rywalizowało dzisiaj ze sobą w różnorakich konkurencjach, między innymi sportowo-zręcznościowych. Ponadto każda drużyna przygotowała stoisko ze swoimi regionalnymi smakołykami. Przyznajmy szczerze, że Ta rywalizacja jest doskonałą formą zabawy, rozrywki, a przede wszystkim integracji mieszkańców gminy Drawsko.
W dniu dzisiejszym odbył się turniej sportowy Baśka Kop. Gramy o, graliśmy już w zasadzie o Puchar Wójta Gminy Drawsko. Jest to impreza cykliczna, powtarzająca się każdego roku. Każdego roku rozgrywanych jest tego rodzaju około dwudziestu turniejów. Jest to widać niezbędne, gdyż przyjeżdżają zawodnicy z gmin ościennych, a nawet z innych powiatów. Mam na myśli Chodzieski, czy nawet Więcbork dzisiaj byli, koledzy z Więcborka byli nawet. Także widać, że jest to niezbędne, bo skoro przyjeżdżają ludzie i są chętni ku tego, to należałoby jak najbardziej kontynuować i podtrzymywać tradycję dziadów, dziadków, przepraszam.
Dzisiejszy dwudziesty pierwszy festyn grzybowy nabiera rozmachu. Festyn w nowym miejscu, w nowym wymiarze, bowiem po raz pierwszy jest on organizowany na przystani Drawskiej Insel, a nie jak dotychczas w Drawskim Amfiteatrze. A związane jest to z nowym pomysłem na rozszerzenie formuły tego festynu, bowiem do tej pory był oparty na grzybach, lesie i tym, co wokół tego elementu się dzieje. Natomiast ten nowy wątek to ryby, w związku z tym i nowa nazwa naszego festynu: Ryby, grzyby, las wokół nas. Impreza, myślę, że w dobie panującej pandemii i sytuacji, która wokół nas ma miejsce, nabiera ważnego wymiaru, bowiem dzieje tu się, się, tu, tutaj się dzieje wiele rzeczy ważnych i istotnych nie tylko dla samego festynu, nie tylko dla samej zabawy, ale także ważnych społecznie, bowiem można zrobić sobie szczepienia Johnsonem jedną, jedną dawką, można się spisać w spisie swojego majątku, ale także można się fajnie, znakomicie zabawić. Udało się pozyskać ciekawą grupę Kobranocka. Mam nadzieję, że przyniesie wiele radości mieszkańcom. Dla małych dzieci wiele też się wydarzeń dzieje, które, które mogą im głęboko zapaść w pamięć, bowiem nie na co dzień można popływać łodzią, kajakiem, czy skorzystać z innych możliwości, które daje dzisiejsza impreza. Impreza, mam nadzieję, będzie w wymiarze dużym, bowiem zawsze festyn grzybowy był jedną z największych imprez w tym rejonie, a dzisiejszy, myślę, że w tych czasach, w których żyjemy, także będzie imprezą o takim znaczeniu region, rejonowym, bowiem widziałem mieszkańców gminy Krzyż, gminy Wieleń, a także oczywiście mieszkańców Drawsko i zaproszonych gości. A więc mam nadzieję, że wszyscy spędzą tu mile czas i wiele, wiele będą mieć miłych wspomnień.